Jakie drzewo musi być?
No drewno jest zasadnicze jawor i świerk. No akcesoria to już jest z drewna kolorowego, jak palisander, heban, prawda, czy tam jeszcze inne gatunki szlachetnego.
A jak długo to drewno się musi suszyć?
Drewno, no jawor przynajmniej dziesięć lat, do dziesięciu lat, świerk troszkę krócej, ale też lepiej jest, jak jest drewno stare, wysezonowane.
A potem lakiery jakie muszą być?
No lakiery stosujemy przeważnie spirytusowe, znaczy eteryczne, no coś tam jeszcze i dochodzi i olej, tak, także to raczej eteryczno-olejne. Stosują również olejne lakiery, też bardzo dobre są. To jest trudno powiedzieć, który z lakierów jest lepszy czy gorszy, prawda?
A jak to się dzieje, że z Podhala są najlepsi jednak lutnicy?
No cóż, Podhale ma już tradycje dosyć długie, prawda? I, i tak można powiedzieć, wywodzi się dużo z Podhala tych lutników, prawda? Już się rozproszyli po świecie, już jest dosyć sporo, także, że dosyć nastąpił postęp, rozwój, no i w liczebności tak samo.
A może oni mają śpiewniejszą duszę niż inni?
To trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć jak do tego, ale, ale są, prawda, i z innych terenów bardzo uzdolnieni i dobre instrumenty budują.
A w czyich rękach y, by pan chciał swoje skrzypce y, usłyszeć?
No cóż, jak człowiek słyszy instrument w dobrych rękach, prawda, no to zawsze satysfakcję ma swoją, prawda. No ale to trudno, trudno powiedzieć, prawda, tak jak słuchało się i słuchałem skrzypiec pani profesor docent Kaliszewskiej, to instrument jakoś odpowiadał dobrze i, i byłem bardzo zadowolony z tego.
A co pan czuje, jak pan słyszy swoje skrzypce?
Jak?
Jak pan słyszy swoje skrzypce?
No,